Może był falstart, wiesz?
No masz teraz zielone światło, a wcześniej nie było.
Ale był, widziałeś to? Jak go wyskoczył gościu jeden na drugiego?
No. Troszkę nie za bardzo, nie ten. Już o, ta flaga, widzisz, teraz mają już tą flagą.
Tak. Wjechał mu na tylne koło.
Patrz, już po, po, po imprezie mają goście. Idziemy tam zobaczyć?
Wypadek.
Idziemy tam zobaczyć?
No to idź jak chcesz, za daleko jest. Ale to wiesz, to nic nie zobaczysz, bo zepchną wózkiem.
No tak, goście, już ja
Ale oni nie robią tej małej szykany, widziałeś?
Patrz, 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 co tam się dzieje.
No, wózek po prostu jeden na drugiego wjechał. Ale nie robią tego małego okrążenia tutaj.
No.
Jadą tu na pełnym gazie. Spróbuj, czy kamera jeszcze nie łapie, nie łapie chociaż jednego zakrętu tutaj. Czekaj jeszcze chwilę, żeby nie ten... Dobra. Próbuj kręcić. Ten zakręt bez szykany. Nie?
Skręciłem kawałek, jak tutaj przyjechali. No nie, nie, że, nie, że tam było zamieszanie, nie?
To jest ta klasa, która ma rację bytu.
No ale nie masz takiego karta z skrzynią biegów. Mógłbyś startować tą rundę wcześniej. Skończył wyścig na tym samym miejscu.
Co?
Jak na pole position zaczynał, ten gościu tam z numerem tak skończył wyścig. Pole position non stop cały czas ten.
No i na to czekaliśmy.
Fajnie.
Kamera padła.
Na ten ostatni wyścig totalnie.
Tylko tym robiłem.
Ale to zawsze coś, nie?